Hej, hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie na koniec pierwszego dnia Hero Zero. Jest godzina 21, jesteśmy po N, niestety brakuje tutaj 200 expa. Już nauczony doświadczeniem nie odbieram tej energii, bo ona jest tylko 2 dni ważna, więc czekam na maksymalną rozbudowę gildii, znaczy gildii, drużyny. Dopiero to odbiorę, na razie niech sobie siedzi. Kilka mam odebranych, więc trochę się tutaj lipa z tym zrobiła. W ogóle mam skrzynkę tak zapchaną, że chyba was wszystkich pozabijam. Nie wiem, o co chodzi. Po prostu tu jeszcze jakieś jednostki. No po prostu masakra. Zaraz spróbujemy to jakoś ogarnąć, ale będę po prostu chyba kasował bardzo dużo PW na starcie, bo jest tego masa. Jak widzicie, na koniec dnia postanowiłem sobie zafundować piękny oto strój Fantoma, który kupujemy sobie w Lumpeksie, czyli wchodzimy tutaj. Fantom jest tutaj, ten oto piękny cały set Fantoma mamy zakupiony. Teraz powiedzcie mi, ta maska jest ukryta, jak odkryć tą maskę? Da się, żebym tu miał na głowie, czy nie? Nie wiem, pomóżcie. Troszeczkę te staty są dziwnie porozkładane, bo trochę dużo siły, ale mało tutaj boków, więc jest to troszeczkę ryzykowny biznes dla mnie. Mam odłożone itemy takie do zadań pod kondycję. To jest ten jeden item do pralki później. Tu mam jakieś okulary. Co to za okulary? Kondycja, intuicja. Co to za okulary? Po co mi one? Jest zapasowa broń. Jest drewniany młotek amnezji, moi drodzy. I są jakieś dwie paczki jeszcze nieodebrane, ale na razie ich nie będę otwierał, bo nie mam tutaj miejsca w schowku. Także porobiłem troszeczkę zadań. Wykonanych mam jeszcze więcej niż miałem. Daliśmy trochę oponek na drużynę, żeby nie było, że sępimy. Jesteśmy w déjà vu. Nie będę tutaj wchodził, żeby w razie czego się czat nie pokazywał. Także tak wygląda bohaterek. A zaraz dojdziemy do pojedynku, bo tutaj, moi drodzy, aha, tu się w ogóle trening robi. To już się zrobił. To już się zrobił. Mam jeszcze 10 jednostek treningowych, akurat nastawimy na kondycję. 40 minut się zrobi. Ok. Jak wygląda sytuacja w rankingu, moi drodzy? Udało się wbić top 2, pomimo tego, że ten level nie jest najwyższy, bo Malen zrobił 34 poziom. Mam takie podejrzenie, że wyciągnął trochę energii z plecaka. Gargamel 30, nie wiem, czy wyciągnął, czy nie, bo w sumie mi dużo nie brakowało do tego 30. Generalnie, gdybym jedną energię sobie wyciągnął, wbił ten 30, dostał te misje nadzwyczajne, czy tam lochy, jak ja na to mówię po szejksie, i dostał tą drugą kategorię misji, to może by mi nawet coś wbił, bo Te pierwsze misje nadzwyczajne wszystkie zrobiłem. Przegrałem z DFBGBB. Ej. A, też se kupił cwaniaczyna jakiś strój Robina. O co chodzi? Dlaczego ja to przegrałem? Unik i kryt. Ale krycior. Nie, następny unik. Nie, no tak. 60 więcej, a wali uniki za unikami, nie? I jeszcze jeden. No pewnie i 84 HP wygrał, no. Wiecie co? A gdzie są te walki? Dobra, zaraz, człowieku, pomalutku. To tu było gdzieś. Kontratak. 79 honoru oddałeś, tak? No. Dobra. Kto tu coś mi da? 29 honoru, 28. Tomasz. Raczej powinno się udać wygrać. Dobra. Moi drodzy, 29 honoru to strasznie mało. Ile my do Gargamela brakuje nam? 150 honoru. Przez tego DFBGG. Po prostu 110 honoru stracone. Malen nam wyskoczył. W przypadku zwycięstwa 119 honoru do przodu. Malen, nie bądź zły. W sumie masz duże szanse nawet wygrać. Więc zobaczmy. Ej, gdzie mnie takimi krytykami? Ej, no nie rób tak. No, 200 to jest dobry hit. 200 może być. I 0 uników. Powiedziałem coś. Aj, aj, aj. I czyżby się udało? Jest, udało się. Załapujemy 119 honoru, jakieś skarpety na zimę. Co to za skarpety na zimę? Na inteligencję nie chcę. Skarpety na zimę na inteligencję. Coś byśmy tu sobie podnieśli. Idziemy tutaj w masę. <laughs> Najpierw masa, potem rzeźba. No, ile do Gargamela nam brakuje? 24 czci, moi drodzy, musimy to zrobić. Jak wygram 33 honoru dostaniemy. Atakujemy! <laughs> Haha, tu nie będziemy nawet czekać i to jest ten moment, moi drodzy. Kończymy pierwszy <laughs> dzień, jest top 1. No wesoło, wesoło się zapowiada zabawa w Hero Zero. Gildia, tam drużyna zdaje się być mocna. Jeszcze pewnie wszystko to się powymiesza i poprzemienia i <laughs> tak dalej, ale jak na razie, jak widzicie, nie ma tragedii. Udało się tutaj troszeczkę powalczyć. W lidze trochę gorzej jest, bo Nie mam już ataków, trochę zepsułem dzisiaj te ataki, jestem brąz 1, ale nie ma tragedii. Kogo bym chciał, to bym tu dzisiaj sobie puknął, tylko niestety już nie mogę. Taka to niestety jest smutna prawda. Znowu Malen nam wyskoczył. Za 100 honoru. Malen, no nie mogę ci tego robić, bo cię Rafał wyprzedzi. Jak cię Rafał wyprzedzi, to nie będziemy mieli top 3 w drużynie, zatem musi tak zostać na razie. Na razie Malena nie bijemy. Zemścimy się jeszcze raz na DWBGGBG, żeby troszeczkę honoru podłapać. No i teraz powinniśmy mieć top 1 takie troszeczkę pewniejsze. Tak jest. Zobaczmy, co tam ludzie piszą. Sedesowy drań, cześć, masz może ochotę, bo ja mam. Nie wiem na co, ale spoko. Chcesz do nas, mamy 1000 oponek, mamy oponkowiczów, lecz nie mamy monet. To tak jak my. Siuga, nie rankingu, a turnieju. A jeszcze jedna sprawa, energię i doświadczenie z czym zostaję sobie, jak będę chciał wysoko w rankingu expa taka rada. To ja wiem. Haker, siemka, zrobimy własną drużynę. O Jezu. Dobra, nie chce mi się tego czytać nawet z takimi bykami. Skąd można kupić secik? Pokazywałem, mój drogi. Cześć, jestem youtuberem. Nie, jestem hobbystą nagrywającym na YouTube'a. Masz drużynę? Chcesz dołączyć? Nie, dziękuję na razie, nie skorzystam. Ty to nazywasz grą dla zabawy? Do czego to? A, wiem do czego to. <laughs> Nagrywam dla zabawy HZ na YouTube. Tak, no, ja to nazywam grą dla zabawy. No i co? Każdy sobie może nazywać co chce grą dla zabawy. Ktoś nazywa sobie ciągnik sportowym samochodem, a ja sobie nazywam to grą dla zabawy. Wygrane skora YouTube plus 2 czci. No co za chamstwo, tak mało. Ale dobra. Hero Zero, zaproszenie do drużyny. Wybaczcie, no spamujecie tego, zaraz wyłączę te zaproszenia. Mikoko. Nie zakładaj multikont, graczu tax, bo ja z tobą nie będę dyskutował, jak zachowujesz się jak dziecko. U mnie jest prosta piłka. Zachowałeś się trochę tak podobnie do swojego kolegi, który ma jeszcze i na końcu. Siemka, pozdrów na odcinku, oceń staty, siemka, pozdrawiam. Ale stat nie oceniam, bo ja tu nie jestem żadnym ekspertem. Chodzi mi ogólnie o to, żeby cię mówić, że do... Aha, to jest człowiek, który napisał mi piękne PW, gdzie to jest PW? Tutaj. Ale błąd, sety kupuj, po 150 odpisałem mu tam, że błędem to może być wybieranie zadań z niskim expem, a to może być na przykład co? Rozrzutność, bo tak samo mógłbym powiedzieć, że błędem jest kupić sobie dżinsy, które, tak mu odpisałem, które się i tak znoszą, to po co je kupować?
Kądziu, uwaga, za około kończę Enkę, dobra. Dobra, Kądziu, Slider, pozdrowisz na odcinku, powodzenia w grze, pozdrawiam. Polak set, co to za ubranka? To taki secik, co pokazywałem już przed chwilą. Witam panie Maćku, nieźle pan sobie radzi z tą grą, życzę sukcesów jak w Shakesie, pozdrawiam. No jak widzisz, coś tam się udaje, Trajze, za dużo kondycji. No chłopie, to jak tak mówiłem, ja na razie idę w masę, a później dopiero w rzeźbę. Co tu się udało? Wygrane 39 z Ekto, Ekto, szefie! Co ty mnie tu będziesz ten cykał, draniu i łobuzie? Bo zaraz jak Grzesia pocisnę. <laughs> Jak będziesz tu takie zabawy robił. Dobra, Smokejka, to ja wiem, o co mu chodzi, więc kasujemy. My tu sobie prywatną korespondencję urządzamy. Rafał 1212 to jest przykład osoby, która nie zna odpowiedzi nie, albo która nie wie, że odpowiedź to nie ja, tutaj jestem od rekrutacji, nie rozumie. Bo tu są trzy kropki, tu jest na przykład, jak coś możesz mnie atakować, super, Smokejek do kasacji, Rafał tutaj jest, a napiszesz na czacie, żeby mi odpisał, to generalnie człowiek, który nie wiem, o co mu chodzi, znaki zapytania wysyła. Zobaczcie, ile tego jest. No po prostu człowiekowi się chyba nudzi. A naprawdę, zobaczcie, to nie jest jakiś tam chłopaczek z nie wiadomo skąd, to jest o ten, o gościo tam z osiedla Forever i tak dalej, nie? <clears throat> Nie wiem, po co on to wszystko pisze. Smokejek kasujemy. Uznanie, kompletny set Phantom. Dacie mi go jeszcze? Nie. <laughs> Niestety nie mogę go jeszcze raz sobie odebrać. To lipa. Black Yellow, witam, witam i pozdrawiam, witam i pozdrawiam cię również, mój drogi Black Yellow. Tsunami Phantom, widzę, że cały set Phantoma. A co tam, będziemy się rozdrabniać w jakieś pierdziuszki. Naprawdę kupiłeś ser na takim levelu, będziesz go miał na jeden dzień, a on drogi jest. No mój drogi, mój drogi, że tak powiem. Ja sobie to nagrywam dla zabawy i dla zabawy sobie kupiłem. Jeżeli... No zresztą, co ja tu będę... Słowo drogi jest słowem względnym, tak? Dla kogoś drogi może być chleb za 3 złote i kupuje go za złotówkę, a dla kogoś drogi może być jacht za 3 miliony, dlatego takowego nie ma, tak? I od razu powiem, że dla mnie drogi jest jacht za 3 miliony, a chleb za 3 złote mnie stać, tak? Maćku, są jeszcze pojedynki ligowe. Wiem, mój drogi, wiem. Siema, widzę, że trochę pograłeś. Trochę pograłem. Witam. Czy byłam zainteresowany walką o w naszej drużynie? Proszę pisać do Karamba. Panie Ploku, ty tam byłeś, czekaj no. Znam, ty jesteś dobry człowiek. Pompa Team już jesteś? Mhm. Co wy tu macie, chłopaki? 16, 22, całkiem nieźle sobie radzicie. Może kiedyś będziemy mieli okazję zagrać razem. Tak jak mówiłem, wszystko się wydarzy. Cerber, pozdrów. <laughs> Pozdrawiam cię, misiu, pysiu. Pozdrowienia od prosiaczka. <laughs> Hugo, hej, szukasz drużyny, jak ci się znudzi tamta drużyna, wszyscy pełnoletni, okej, będę pamiętał. Moi drodzy, zobaczcie, to jest, nie wiem, z ilu ten PW, to możemy skasować, bo to czytaliśmy. Lord Capix, jesteś najlepszym youtuberem, bardzo fajnie mi się ciebie ogląda, jesteś po prostu super, jestem po prostu super. No może jesteś po prostu super. <laughs> Co jest? Nie. Co tu? Fan Maćka, witam. Gratuluję pierwszego miejsca na serwerze, pozdrawiam, ocenisz staty. Nie oceniam stat, moi drodzy, nie jestem tu. Siemka, nagrywasz teraz? Siemka, nagrywam. <laughs> Grzesiu, siema. Czemu mnie atakujesz? Przepraszam cię, Grzesiu. Nie bierz tego do siebie. Nagrywam <laughs> to dla zabawy. Będziesz zakładał gildię, jak daję, chętnie bym doszedł. Nie będę na razie zakładał żadnej gildii. Michał, dlaczego cały czas nie masz klanu? Dąż do mojego, nie musisz wpłacać oponek. Super, mam klan. Znowu zaproszenie. AS22, chcesz do drużyny? Nie chcę. Ekto, uwaga. Wszyscy wychodzimy i wchodzimy. To coś nowe? Nie, to z 18. Dobra, już wychodziłem i wchodziłem. 9 leveli w minutę. No patrz, jakie czary mary. Witam Maćku, pozdrawiam na odcinku, pozdrawiam. Dobra, wiecie co? Robi się tu naprawdę tłoczno w tych PW. Okalek, siłka. Robiłeś siłkę dziś? Jak nie, to można iść tylko... Trzeba 69 oponek dać i mamy plus 7 trenów. Robiłeś siłkę dziś? Jak nie, to można iść, tylko trzeba 69 oponek dać. Robiłem. Odpowiedz. Nie wiem, o co mu chodzi. Jeśli chodzi ci o te 7 treningów gratis, to byłem zanim je kupili i skorzystałem. Siema, jak ty zdobyłeś ramkę wokół rzeczy? Jak wiesz, to powiedz. Ramkę wokół rzeczy, jak wiesz, to powiedz. Jaką ramkę? A to, no to jest oznaka seta. To ciekawe, skąd jest ten pilot, bo on nie jest seta, ten set ma 5 części, więc to musi być jakiś super, mega secior. O, z kierownikiem wygrałem. No to jak z kierownikiem wygrałem, to już jestem najlepszy na świecie. Dalej prowadzimy. Łohuhu. Smoken, co to jest za jakieś smoken? Masaż. Masaż mogę mieć. Team, to jest twoja stara gildia? Jak tak, to mogę? Nie wiem, nie rekrutuję. Moi drodzy, ja nie rekrutuję tutaj. Ja tu piszę do każdego z déjà vu, a ty coś tam. Człowieku. Cześć, wiem, że masz mniejsze procenty, ale ekipa fajna, déjà vu znam spell, ale cóż to twoje zdanie. Jak chcesz, to napisz, przyjmę cię, bo jesteś naszym fanem. Jestem waszym fanem.
Jesteś naszym fanem. Czekaj, jak ja bym był waszym fanem, to ja mogę być na przykład fanem FC Barcelony. Chyba w drugą stronę. Jeżeli ja mam być waszym fanem, to musicie mi się przedstawić, pokazać jakąś muzyczkę albo coś, co robicie, to mogę zostać waszym fanem, a jeżeli wy jesteście moimi fanami, to też trochę za duże słowo. Nie lubię takich. Okalelek. Aha, no to git, no to git. Kod jednostki treningowe. Dobra, moi drodzy, nie ma czasu, co? Zrealizuj. Nie ma czasu na zabawy, zrealizuj. Zrealizuj. Kasujemy. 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 Czekajcie, musimy teraz tutaj wejść w takim razie. Siema. Przyszedłem tu poćwiczyć. O, co mogę tu poćwiczyć? Przyjmiecie jeszcze 10 kondycji? Dziękuję. U, jakieś zadanko zrobiłem. 3100 na 100 odbyty trening. 4 punkty umiejętności. Dziękuję. I co robimy z tymi umiejętnościami? Jak to co? Ładujemy w kondychę. Ale musimy wrócić tutaj do treningu. Kolejne 10. Ogień, tam się będziemy szczypolić. Co tu się wydarzyło? Wygrany, wygrany. Waluś i kaczka M. Dobra, spoko, może być. O, pomóż wszystkim. Kowalski ziom, elo. Chciałem dotrzeć do twojej gildii, jestem fanem. Skomentuj moje staty. Nie zapraszam tutaj. Cześć, teraz cię oglądam. Cię, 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 cię. Skoro cię, cię, cię. O! Szuma, powodzenia panie Maćku. Cześć Szuma, pozdrawiam cię, życzę ci też powodzenia. Kop kupon energia, nie ruszamy. Hej, pozdrawiam na odcinku, pozdrawiam. Prezent od PaySafeCard już odebrałem. Co się stało? A nowe znowu, Polak, hejo. Już ci opowiadałem. Dawido, oddasz konto? No pewnie, już pędzę. Pyro. Ej, jestem twoim największym fanem. Nie wierzę, ja jestem swoim największym fanem. Szkoda, bo jeszcze a ty się sprzedałeś, déjà vu, jesteś taki sam jak Suny. O Jezu, powiało. Nie wiem, czym się sprzedałem, ale jeżeli chcesz mi to wyjaśnić, to naprawdę byłbym ci bardzo wdzięczny, bo chyba ja od początku mówiłem, że będę grał w gildii, w drużynie, przepraszam, która ma jakieś większe szanse. Fajne masz odcinki, pozdrawiam na odcinku i ciebie też pozdrawiam, pozdrowię i ciebie też pozdrawiam. Dobra, dużo tego jeszcze mamy. Oh my god.
Dobra, moi drodzy. Oh my god, Janosik. Witajcie mordeczko, chciałbym serdecznie zaprosić do naszej nowo utworzonej gildii White Squad. Dziękuję ci za zaproszenie. Za to zaproszenie też dziękuję. Energia Egrea. Za to zaproszenie na razie też dziękuję. Do Magnesa na razie też dziękuję. Witam, czy to jest pan prawdziwy, panie Maćku? Nie, to jest tekturowa kopia, styropianowa zabawka, ewentualnie dmuchana lala. <laughs> A jeszcze zostaje coś takiego jak figura woskowa. Zaproszenie do drużyny, czekajcie, czy tutaj z shiftem nie da się jakoś tego więcej zaznaczać? Nie da się. Ale można na przykład filtrowanie, zaproszenie. O! I teraz jak usunę wszystkie, to mi usunie tylko te, trochę się boję, bo jak skasuję sobie energię, to będzie lipa, co? Siwy, dojdź do nas, oponek nie musisz dawać. Spoko. Tam cię oglądam, Jezu, ludzie, nauczcie się pisać, oglądam. Tak mnie razi w oczy. Ta Dzikowski, drużyna, witam was, witam, dzień, poszukajcie przypadkiem drużyny. Na razie nie poszukuję drużyny. Dobra, moi drodzy, nie będę was zamęczał i gnębił tyloma PW. Później to i tak pokasuję w większości. Coś tu doszło nowego? Nie. Tak to w większości, tylko jeszcze zobaczymy, czy tutaj mamy jeszcze jakieś treny. Kupon, 3 kupony na energię, zaproszenia do drużyny, zaproszenia do drużyny, zaproszenia do drużyny, siemka, siemka, jestem twoją wisienką i tu też na energię, okej. Uff, bałem się, że coś przegrałem. Dobra. Czyli treny wszystkie mamy zrobione. Strasznie długi ten odcinek się zrobił. Mamy jeszcze 16 jednostek treningowych. Dawać ogień. Idziemy w masę, idziemy w masę, a później w rzeźbę. Czy jesteśmy dalej na pierwszym miejscu? Jakoś się udaje. Nie wiem jak, ale wygląda to fajnie. Dobra, kogo cykniemy? Tomasza. Tomasz da nam 23 honoru. Panie Tomaszu, życzę panu powodzenia. Chcę mieć natychmiast zakończony trening. Test Dody. Dobra, zostało 6 trenów, no to pójdziemy 2 razy po intuicji i powinno być cacy na dzisiaj. Pyk i pyk, tak jest. A niech to się robi, nie śpieszy mi się. Co tu jeszcze możemy zobaczyć ciekawego?
A no nic, moi drodzy. Chcesz do nas? Nie chcę do was. Błagam was, moi drodzy, jeżeli nie chcecie, żeby odcinek wyglądał w ten sposób, że na 22 minuty, 19,5 minuty czytam PW, nie wysyłajcie ich tyle. Naprawdę będę zły i naprawdę będę krzyczał na was. Tu jest jakiś item 78 siła. Co on tu robi? Dobra. Odwiruj przedmiot, aby zmienić podział. Ty, odwiruj, bo tu jest jakieś zadanie na to. Dobra. I jeszcze tu można sobie coś zmienić. Tak, tak, tak. Przerób. Przerób. Ej, no maszyna do szycia. A, tu. Dobra. Przeróbka zakończona. Super. To mi tak nie jest potrzebne do niczego. Ale zaliczyliśmy zadania. Pralka. Dostajemy 30 energii. Dobra. <laughs> Stań na podium. 6. 3000 zdobyte. To też jest energia. Użyj maszyny do szycia. 3 punkty umiejętności. Chętnie. Otwórz pudełko. 100 razy dziennie odnowione misje. 50 razy dziennie odnowione misje. Ktoś pytał mnie o to, jak robiłem misję. No właśnie tak. <laughs> Trochę je poodnawiałem, żeby wyszło mi tyle expa, ale i tak 30 levela nie wbiłem niestety. Moi drodzy, to jest tyle. Jeżeli macie jakieś podpowiedzi, jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Ja nie na wszystkie komentarze odpowiadam, ale praktycznie wszystkie czytam, bo każdy jeden jest akceptowany przeze mnie, więc nie może być tak, że on jest na kanale, a ja go nie przeczytałem. Musi być przeczytany, jeżeli jest na kanale. Co nam tu został? Malen i Grzesiu. No patrzcie, jak nam chłopcy wyskoczyli. Nie będziemy bić na razie naszych kolegów z gildii, znaczy z tego, no, kakao.pl. Hello, masz fajne filmy, pozdrowisz, pozdrawiam. Widzicie, jak szybko się załatwia pocztę. Kacpelele, może chciałbyś do naszej drużyny, top 3 pod względem rozwinięcia, oponki w drużynie są, wpłaty są regularne, na razie dziękuję. Rób, przemyślałeś już, na razie dziękuję. Domingo, Deja Vu to stara ekipa, grałem z nimi, naprawdę znają się na tej grze. No to dobrze, cieszę się. Zaproszenie do drużyny, tak, dobra, to na razie nie będę tego. Odcinki, Funcox, dawaj więcej, więcej, więcej many, więcej many. Moja drużyna zacznie się rozwijać bardziej jutro, bo kupię 125 oponek, no to poszalejesz, chłopie. Witam, kiedy założyć gildię, bo chciałem z tobą pograć. Na razie, no nie będę tutaj zakładał gildii, ale słuchajcie, jeżeli wyjdzie W12, czy tam W, powiedzmy ileś tam, w Shakesa, to będę chciał zrobić tą serię free to play. Kondziu, już ulepszamy kwaterę, wbijasz, no. Alibaba, co ty chcesz? Cześć, kiedy PL wystartował dzisiaj?
To tam będę grał free to play, to możemy z widzami zrobić serię. Dołączysz? Nie, dziękuję na razie. Ziomeczek, witam. Ciągle się rozwijamy. Życzę powodzenia i sukcesów w rozwoju. Holox, hejka, hejka Maciejka. Michał Klan, dołączysz do klanu, na razie dziękuję. Mojkel, elo, pozdrów jak nazywasz, pozdrawiam jak nagrywam. Siwy, chcesz do gildii? Nie dziękuję. Chcesz do drużyny? Szybki rozwój, życzę sukcesów. Będziesz chciał mieć ze mną drużynę? Na razie nie. Siema, jestem twoim fanem, gratki za pierwsze miejsce. Szkoda, że jesteś moim fanem, a masz ZRT w niku. <laughs> Ha, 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 złapałem cię. Jednak jest secik, dobrze, że posłuchałeś mojej rady. Z tej strony Paweł M, trzymam kciuki za twoją topkę. Nawet dobrze ci idzie jak na nowicjusza. Pozdrawiam, PS, nie pokazuję wiadomości z góry, thanks. A dlaczego mam nie pokazywać? <laughs> Trzeba było najpierw nie wysyłać. Dobra, to już są zaproszenia, jeszcze coś jest. Jezu, chcesz do drużynki? Nie dziękuję. Moi drodzy, to jest koniec tego odcinka, ja tego nie będę więcej czytał, bo mi się nie chce was zamęczać, bo jest i tak długo. Sprawdzimy jeszcze, czy jest top 1, jest w drużynach największy rozwój. W lidze jestem na 9. miejscu. W brązie 1. W czempionie nie ma jeszcze graczy. Okej, nie ma tragedii. W turnieju tygodniowym doświadczenie na 11. miejscu. Mamy tutaj troszeczkę plecy, ale niewielkie. W honorze na pierwszym miejscu, w honorze drużyny na 40. to trochę bidnie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Moi drodzy, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Jeżeli Wam się podobało, to łapki w górę i zapraszam Was do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, hejka i pa pa!